Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale Creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Zanim zanurzymy się razem w mrok tej opowieści, napiszcie w komentarzu pod filmem, w jakim mieście nas słuchacie i która godzina towarzyszy wam w tej chwili. Czy to późna noc, kiedy świat milknie, a cienie zaczynają szeptać? Czy może świt, który niesie ze sobą resztki koszmarów? Wasze odpowiedzi pomagają budować tę niesamowitą, wspólną atmosferę grozy. A teraz weźcie głęboki oddech, zgaście światło i przygotujcie się na to, co nadchodzi. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: Zmarli nie piszą. Wszystko zaczęło się dokładnie trzeciego maja, o godzinie drugiej trzydzieści siedem w nocy. Mój telefon zawibrował na szafce nocnej. Przez sen usłyszałem cichy dźwięk, jakby coś przesunęło się po podłodze. Nie był to hałas, raczej lekki szmer, który zbudził mnie bardziej niż sam dźwięk wiadomości. Sięgnąłem sennie po telefon, mrużąc oczy w ciemności. Kto pisze o takiej porze? Nadawcą była Karolina. Przez kilka sekund tylko patrzyłem na ekran, próbując zrozumieć, co widzę. Karolina nie żyła. Zginęła półtora miesiąca wcześniej w wypadku samochodowym. Sam byłem na jej pogrzebie. Oglądałem trumnę zamkniętą na cztery spusty, bo lekarze nie pozwolili na otwarcie. Uderzenie było zbyt silne. Widziałem, jak zniżają ją do ziemi. Trzymałem jej matkę za rękę, kiedy płakała. A teraz telefon twierdził, że Karolina właśnie wysłała mi wiadomość. Nie śpię. Ty też nie?
To był jej styl. Prosty, bez emotek, bez przesady, z tą charakterystyczną ironią. W jednej sekundzie wszystkie włosy na karku stanęły mi dęba. Próbowałem racjonalizować. Ktoś musiał mieć dostęp do jej numeru. Może go przejęto. Może telefon trafił do lombardu, a ktoś się zabawia. Ale pamiętałem, że numer został wyłączony. Sam pomagałem jej mamie załatwiać formalności. Numer miał być zdezaktywowany przez operatora. Wysłałem krótką odpowiedź. Kim jesteś? Nie otrzymałem odpowiedzi tej nocy, ale następnej tak. Dokładnie o tej samej godzinie telefon znów zawibrował. Nie wiem, gdzie jestem, ale ciemno. Znów jej ton, znów jej sposób pisania. Nie mogłem spać. Zacząłem przeszukiwać internet, fora, historie o zhakowanych numerach. Im więcej czytałem, tym mniej rozumiałem. Po trzeciej wiadomości, w której napisała: Jestem blisko, jestem za tobą. Wyłączyłem telefon i wróciłem do łóżka. Leżałem nieruchomo, nasłuchując. I wtedy po raz pierwszy poczułem to coś. Nie był to strach w klasycznym sensie, raczej obecność, ciężar. Powietrze nagle zrobiło się gęstsze, trudniejsze do przełknięcia. Jakby ktoś stał w pokoju, jakby patrzył. Następnego dnia wyjąłem kartę SIM i kupiłem nową. Przeniosłem wszystko na nowy telefon, wyczyściłem stary. Ale nie przestało. Nowy numer, nowe konto, a wiadomości nadal przychodziły. Bezpośrednio na ekran blokady, mimo że nie było ich w aplikacji S M S. Jakby były tylko dla mnie. Piątego maja dostałem pierwszą wiadomość głosową. Bałem się jej słuchać, ale ciekawość zwyciężyła. Nacisnąłem odtwórz i usłyszałem tylko szum. Po chwili oddech, głęboki, cichy, ale bardzo bliski. A potem jej głos. Pamiętasz jezioro? Lipiec dwa tysiące dziewiętnastego? Obiecałeś, że zawsze odbierzesz. Pamiętałem. Jezioro, kamping, namiot. Powiedziała wtedy, że boi się śmierci, a ja, że jeśli kiedykolwiek będzie potrzebować pomocy ode mnie, że jeśli będzie dzwonić, to odbiorę. Zawsze. Nawet jeśli będzie trzecia w nocy. I nie odebrałem. Dzwoniła do mnie tamtej nocy, minutę przed wypadkiem. Ale miałem włączony tryb nie przeszkadzać. Byłem zmęczony. Wyłączyłem wszystko. Rano dowiedziałem się, że zginęła, kiedy próbowała ominąć dzika.
Jechała zbyt szybko. Deszcz, mokra droga, poślizg, drzewo. Teraz wróciła. Każdej nocy wiadomości były coraz bardziej osobiste. Czasami dostawałem zdjęcia, zamazane, ziarniste, jakby zrobione starym telefonem. Ale przedstawiały mnie, śpiącego, leżącego na kanapie, w łazience. Ktoś robił mi te zdjęcia i robił je od środka mieszkania. Pewnej nocy coś zrzuciło książkę z półki. Innej telewizor sam się włączył o trzeciej, pokazując czarny ekran z pojedynczym słowem. Winny. Litery były białe, ale jakby nie do końca. Trochę rozmazane, jak wyryte palcem na zaparowanej szybie. Pewnego dnia wróciłem do domu i znalazłem starą kartkę. Moje pismo, ręczne, z datą sprzed czterech lat. To był list, który napisałem Karolinie, kiedy się poznaliśmy. Trzymałem go kiedyś w notesie, który potem zginął. Teraz był tu, na stole. A na jego odwrocie ktoś dopisał: nie odszedłeś ze mną. Od tej chwili zaczęły się sny. Karolina przychodziła co noc, stała w drzwiach, ale jej twarz była rozmazana, nie miała oczu. Wydobywał się z niej cichy jęk, jakby płakała, ale nie mogła wydobyć głosu. Za każdym razem, gdy próbowałem się zbliżyć, cofała się w cień. Czasami szepnęła coś niezrozumiałego, innym razem tylko patrzyła. Potem zrozumiałem. Ona nie przyszła po to, żeby mnie straszyć. Przyszła, bo została. Została tu, między tym, co było, a tym, co miało być. Uwięziona, zdezorientowana. A może nie tylko uwięziona. Może wciąż czuła coś. Tęsknotę? Gniew? Dziesiątego maja telefon zadzwonił. Po raz pierwszy od jej śmierci. Numer był jej. Na ekranie wyświetliło się jej imię. Odebrałem. Cisza. Przez kilkanaście sekund tylko szum. A potem... Jestem w środku. Nie zrozumiałem. Myślałem, że chodzi o to, że jest w środku mieszkania. Ale nie. Następnej nocy zrozumiałem. Gdy wróciłem z pracy, drzwi do garderoby były otwarte. Zawsze zamykałem je dokładnie. W środku na podłodze leżał mój stary telefon. Ten sam, który rozbiłem po pogrzebie, w akcie rozpaczy. Leżał tam cały, czysty, z idealnie działającym ekranem. Na nim jedna wiadomość.
Wróciłam. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Zaczęły dziać się rzeczy, których nie umiem opisać. Codziennie dokładnie o trzeciej w nocy gasło światło. Czajnik sam się włączał. Radio nadawało statyczny szum z wyraźnymi słowami. Nie jesteś sam. Komputer drukował na pustych kartkach wiadomości z jej starych maili. Dostałem też coś jeszcze. Płytę C D w skrzynce. Nie było żadnej koperty. Po prostu sama płyta. Wypalona markerem. Posłuchaj. Po włożeniu jej do laptopa uruchomił się plik audio. Karolina. Jej głos. Ale nie nagrany wcześniej. Ona mówiła o rzeczach, które wydarzyły się po jej śmierci. Mówiła o pogrzebie, o tym, jak wyglądałem, o tym, że nie płakałem, o tym, że trzymałem matkę za rękę tylko przez chwilę, a potem się odsunąłem. Mówiła, że czuła, jak odchodzę, ale na końcu powiedziała coś innego. To nie był wypadek. Przyszedł do mnie i pokazał mi, co zrobiłeś. Nie wiedziałem, co to znaczy. Czy coś ukryłem? Czy naprawdę byłem winny? Wtedy przypomniałem sobie, że tamtej nocy, kiedy Karolina dzwoniła, nie tylko wyłączyłem telefon. Wcześniej przeczytałem jej wiadomość. Pisała, że chce się spotkać, że coś się wydarzyło, że musi mi coś powiedzieć. Zignorowałem ją. Byłem wtedy z kimś innym. Już się oddaliliśmy. Nie chciałem dramatu. Nie chciałem jej słuchać. Ale mogłem. Wystarczyło odpowiedzieć. Może wtedy nie wsiadłaby do samochodu. Może nie byłaby na tej drodze. Może. Zaczęła pojawiać się częściej. W lustrze, w szybie, w odbiciach. Raz widziałem ją na nagraniu z domowego monitoringu. Przez sekundę stała w kuchni. Kiedy cofnąłem nagranie, już jej nie było. Nie wiem, czy chce mnie zabić, czy tylko chce, żebym cierpiał. Ale wiem, że nie odejdzie, że teraz zawsze będzie ze mną. Wczoraj dostałem nową wiadomość. Twoja mama będzie dziś wracać do domu. Nie odbieraj. Nie odebrałem. O godzinie dziewiętnastej piętnaście mama miała wypadek. Zderzenie czołowe. Przeżyła, ale tylko cudem. Lekarze powiedzieli, że przez milimetry nie doszło do tragedii. A potem telefon zawibrował znowu.
Nie słuchasz. Skończmy to. Nie wiem, co mam zrobić. Nie mogę się wyprowadzić. Ona wraca. Nie mogę spalić telefonu. Pojawia się na nowym. Nie mogę się zabić. Próbowałem, ale ktoś zawsze w ostatniej chwili dzwoni, puka, przeszkadza. Ona chce, żebym żył, żebym cierpiał, żebym słuchał. Bo zmarli nie piszą. Ale jeśli zawiedziesz ich, gdy najbardziej cię potrzebują, to nie pozwolą ci odejść. Nigdy. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj Creepy kropka P L, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.
Dzwoni nocą, ekran drży, litery szepną, choć nie żył. Cień w słowach, zimny dreszcz, pustka w domu, w głowie deszcz. Kim jest duch, co pisze tak? Zgubione serce, czarny znak. Telefon płacze, błyska blask. Odpowiedź w milczeniu, to jego mask. S M S za grobu mroczny ślad. Krzyczy ciszą, woła w świat. Słowa, co krwią są pisane, miłość wieczna, już nieznane. Czasem w nocy słyszę głos, pukanie Ciche w okna los. Czy to on, czy tylko sen? Martwa miłość wciąż ma tlen. Każda litera ma swój ból, każdy znak to cichy gnój. Nie uciekaj, nie odchodź stąd. W ciemność zabiera nasz wspólny ląd. S M S za grobu mroczny ślad krzyczy ciszą, woła w świat. Słowa, co krwią są pisane, miłość wieczna już nieznane. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.